Cześć, z tej strony Mike, Underground Picks, <clears throat> podziemne typy. Dalej jedziemy z naszymi predykcjami na kolejny weekend Ligi Holenderskiej. Standardowo, tak jak wcześniej omówimy sobie to, co działo się w poprzednim weekendzie. Tu widzicie, już podliczyłem zysk, czyli jakby kolejne ponad dziesięć jednostek zostało zarobione. Zaraz powiem Wam, dla, jak do tego doszło. Dla niektórych może, którzy nie wiedzą, jak tego czytać, chociaż uważam, że to jest bardzo prosto wyjaśnione. Pamiętajcie, gramy tutaj, nie wiem, liczymy jednostki. Na koniec może sezonu podliczę yield, jaki nam wyszedł. Ale na razie skupmy się na jednostkach i na tym, ile nam to generuje przychodu. Stawka dziesięć na dziesięć jest to, nie wiem, stawka modulowana, ale ja używam to jako płaskich takich rozwiązań, tak? dziesięć na dziesięć, pięć na dziesięć, jakiś tam powiedzmy słabszy typ z, wy-, z wysokim kursem, mniejszym prawdopodobieństwem i to jest w zasadzie tyle, co ja gram. Więc jeżeli wy mm, przyjmujecie jedną jednostkę, powiedzmy e, za sto złotych, to każdy typ, jakbyście grali mm, za tysiąc złotych, no to potem macie tutaj e, tyle sobie mnożycie razy sto złotych i macie taki zysk, czyli prawie pięć tysięcy złotych. Jeżeli ktoś z mniejszym portfelem mm, i każdy typ by grał za sto złotych, no to bym prawie pięćset złotych mm, miało zysku, bo mnożymy czterdzieści dziewięć zero cztery razy dziesięć złotych. To jest nasz zysk lub razy sto złotych, to zależy, jaki ma portfel. Jeżeli ktoś gra tylko groszowymi sprawami, no to sorry, ale tutaj raczej niczego dla siebie nie znajdzie, bo gramy głównie na single. To wszystko jakby stawiać w taśmie, to można sobie puścić dla zabawy jako dodatek, bo raz nam weszły wszystkie mecze, raz to się udało, ale to będzie raczej rzadkość. W poprzednim weekendzie mieliśmy cztery na osiem, skuteczność, czyli pięćdziesiąt procent. Przy tych kursach, które ja gram, no to jest to super skuteczność, żeby była taka to tydzień, to naprawdę jest mega. Bo tak, zacznijmy Utrecht, Ajax, mówiłem o tym meczu. Utrecht zawsze się podwójnie mobilizuje na Ajax, Ajax jest w kryzysie. No to było dla mnie mm, dość fajny mecz, sporo tutaj jakby postawiłem. Utrecht wygrywa dwa do zera z handicapem plus jeden. Mieliśmy bardzo dobre zabezpieczenie, kurs osiem osiem cztery wchodzi, no i to takie podbicie, stawka pięć dziesięć, tak? Czyli za połowę stawki graliśmy po kursie cztery przecinek sześćdziesiąt dwa, no i tutaj mamy naprawdę bardzo zielono. Kolejne trzy mecze, ten akurat w niedzielę Groningen P S V, P S V no przepchało ten mecz, wygrało jeden zero. Groningen mogło spokojnie to wygrać, oddali więcej się działo pod bramką P S V, no ale bywa i tak, że Nie zawsze ten, kto lepiej się prezentuje, wygrywa. Tutaj no niby faworyt wygrał, ale z przebiegu meczu to P S V dalej jest w słabej, w słabej dyspozycji. Groningen no mogło tutaj pokusić się o niespodziankę, niestety po raz kolejny przegrywają trochę przez własną głupotę. No i trudno. Heerenveen Ajax. Ja to nie, to nie jest takie, przyjmijcie to jak moje tłumaczenie. Tylko jak ja widzę i oglądam ten mecz, to czasem się nóż otwiera w kieszeni. Ajax, no tragedia w obronie. Mecz wygrał trzy jeden, ale to było w zasadzie chyba osiem dziesięć minut takich, gdzie oni strzelili trzy bramki i tyle, i dlatego ten mecz się rozwiązał. Jest trzy jeden. Normalnie no Heerenveen też miał sporo okazji i to mogło pójść w równie dobrą stronę. No mi szkoda tego meczu, mieliśmy Heerenveen plus jeden, tak bardziej, nie wiem, sprawiedliwy. <laughs> Jeżeli by patrząc, no to już jakiś wynik w oscylacji wokół remisu, no ale no Ajax jednak wrzucił te trzy gole. Heerenveen też w obronie nie jest najlepszy, no i mamy tutaj trzy jeden, a szkoda, bo chociaż nawet ten dwa do trzech czy jeden dwa to już by był zwrot, a tak to tracimy tutaj po kursie dwa zero cztery, nie mamy zwrotu, tylko porażkę, no i to podbicie na fryzów też nam nie wchodzi. No Ajax nie będzie w nieskończoność <laughs> przegrywał, ten kryzys się skończy, ale po tym co widziałem jeszcze z Heerenveen, jeszcze jest dalej słabo i podobnie jak w meczu Groningen P S V, mogli tutaj ci dogi, tak się mówi, na nich, na, o niefaworytach sprawić tutaj niespodzianki i wcale wynik tutaj nie oddaje tego, że, że Ajax był lepszy, czy, czy tam, że P S V było lepsze. Po prostu mieli trochę tutaj więcej, że nieszczęścia, ale no przepchali ten mecz na swoją korzyść, tak. No i tyle, no to nam nie wchodzi. Kolejny over i kolejna wtopa. Też lekka irytacja. Fortuna Zwolle, ten mecz na koń-, w końcówce się zrobił bardzo ciekawy, no jeden jeden. No, niestety, tym razem nie ma co tu dużo dyskutować, tym razem over nam nie wchodzi, ale będziemy tutaj jeszcze grać trochę overów, bo um, o tym powiem, powiem jeszcze trochę później. Vitesse Twente. Mm, tu nam wchodzi połówkowa wygrana jeden zero, Vitesse wygrywa. Spójrzcie na kursy w dniu meczu. Ja to po prostu, wiadomo, no teraz jak nagrywam film, tak jak mówiłem we wtorek i w sobotę będziecie mieli większość typów, to te wahania mogą być. Jeżeli coś jest na korzyść, no to ja podbijam, tak? Bo mam możliwość tak zrobić, więc tutaj na Vitesse z kursu minus zero siedemdziesiąt pięć, jeden przecinek siedem siedem sześć było. Skoczyło na dwa jeden, dało się to zagrać, więc nie wiem skąd te takie wzrosty na Vitesse, może jest ich taki formę w kratkę, no ale Twente na wyjeździe jest słabe. No ogólnie no, gospodarze wygrali, ale to nie było jakieś takie spektakularne zwycięstwo, bez fajerwerków. Ok, połówka nam wchodzi, mamy pięćdziesiąt pięć Z tego, czyli pięć i pół jednostki. Dobre i to, mm, mm, więc no to tyle. Emmen Venlo, Emmen u siebie pewnie trzy zero. Widzicie, maszyna do wygrywania u siebie. Emmen z większością drużyn w Eredivisie. Kurs też tutaj trochę wzrósł, można było zagrać więcej. Nie jakoś spektakularnie, ale można było, więc mamy tutaj dość fajne trafione sto trzydzieści pięć. No i to nam daje, tutaj mamy sześć typów i tu dwa typy dodatkowe za połowę stawki. Wchodzi nam cztery na osiem, robi nam to czterdzieści dziewięć zero cztery łącznego zysku. Wcześniej mieliśmy trzydzieści osiem tam z kawałkiem, więc prawie tam jedenaście jednostek. A więc fajnie, fajnie, jeżeli jest zysk i idziemy do przodu, to, to jest fajnie. A teraz dla wasze propozycje na następny um, weekend w Holandii. Oczywiście kursy na dzień dzisiejszy, to może pójść w różną stronę. Jeżeli będzie szło w górę, to będziemy grali, no chyba że naprawdę jakiś tam wyskoczy straszne kontuzje jednej drużyny, to wtedy informuję na telegramie, że mm, lepiej się wycofać, ale to bardzo, bardzo rzadko się zdarza. Venlo Alkmaar. Alkmaar myślę, że łapie już ten rytm. W Holandii będzie się toczyła walka o mistrza, minus jeden, kurs jeden przecinek dziewięć zero dziewięć. No nie ma tutaj co dużo dyskutować, zdecydowanie lepsza drużyna, lepsi zawodnicy. E, takie Venlo to powinno być tutaj mm, ze dwa trzy zero wożone spokojnie, nawet więcej. E, też fajny kurs sprzyjający na over, dlatego tych overów trochę tutaj zagramy. Bo w Holandii ostatnio te kursy trochę zmalały, było tego mniej, ale mm, teraz właśnie warto skorzystać, że te kursy już są całkiem niezłe. dwa siedemdziesiąt pięć, kurs jeden dziewięćdziesiąt dziewięć pięć dwa. Warto w tym meczu jak najbardziej. R K C Groningen. No Groningen dalej tutaj słaba drużyna. Ja wierzę w to Groningen, bo oni no wygry-, potrafią wygrywać yy, fajne mecze, potrafią też głupio przegrywać. No mam nadzieję, że tutaj dadzą radę. No kurs jest piękny, dwa sześć. Drużyna lepsza, R K C jakie może mieć atuty, tylko no, że oni muszą się łapać punkty gorączkowo, ale to nie zawsze yy, chcieć, a, a musieć, tak? To, <laughs> to jest jakaś inna rzecz. Mam nadzieję, że Groningen tutaj da radę. Kurs dwa sześć. Dlaczego gram tutaj over? Zobaczcie, jaki kurs jest gigantyczny na over. No Groningen to jest raczej underowa drużyna, ale to nie jest tak, że, że tam się nic nie dzieje w tych meczach. Tam jest zazwyczaj dużo rożnych w meczu, w meczach Groningen. Są te sytuacje. E, może to z gry nie wygląda tak jakoś pięknie, tak jak, nie wiem, gra Ajax, że jedna sytuacja za drugą, ale w meczu R K C, gdzie oni grają u siebie i muszą te punkty łapać, no to czemu na przykład mają się nie otworzyć i ten mecz Na przykład nie zrobi nam się gradobicie z niego, tak? Graliśmy już kiedyś wcześniej Groningen na Telegramie over dwa siedemdziesiąt pięć i nam tam chyba z Willem dwa weszło to po kursie prawie trzy, tak? A obie drużyny jak na Holandię underowe. Więc idę po prostu po bardzo wysokim kursie w to, w ten over i zwycięstwo, bo jest po prostu na to szansa, nawet niech jedno wejdzie. I tak jest wtedy do przodu. Sparta Feyenoord, Sparta wygrał siebie, derby Rotterdamu, podobne, coś podobie jak Utrecht Ajax, tylko że tutaj to nie drużyny z jednego miasta, po prostu nienawiść. No tutaj e, derbowa rywalizacja, <laughs> derbowa nienawiść. Sparta u siebie mm, dość ciekawie e, gra, może temu Feyenoordowi zaszkodzić. Feyenoord ma świetną, świetną serię, ale to nie znaczy, że oni tutaj sobie poradzą. Derby rządzą się własnymi prawami. Taki kurs, jak i również over warto brać, nawet tutaj Sparta z handicapem śmiało. Utrecht Vitesse. Gramy na Utrecht, Utrecht w fajnej dyspozycji. Podoba mi się ich ostatnia gra, nawet bardzo to pokazali z Ajaxem, teraz w lidze też na spokojnie wygrali. Więc Vitesse to, to będzie trudny rywal, ale Utrecht u siebie jest w stanie ich pokonać, bo Vitesse gra w kratkę, jak oni przegrywają z Zwolle, to dlaczego mają wygrać z Utrechtem? Over tutaj, ten mecz też po prostu pachnie tu z dala na overem, jest super, super kurs. Szczególnie Utrecht u siebie bez kompleksów do przodu jedzie. I dodatkowe dwie propozycje. P S V Emmen, P S V minus jeden i pół, u siebie jest Emmen, no u siebie to P S V będzie atakowało Emmen, nie jest to jednak mocna drużyna na wyjazdach, słabo, więc widzicie, jakie mam tutaj spostrzeżenie na grę na Emmen i przeciwko Emmen. Są to tylko obserwacje. P S V no, z takim rywalem jak Emmen u siebie, no to nie wyobrażam sobie, żeby, żeby nie wygrywało i traciło punktów, tym bardziej, że ten sezon powoli już tam wkracza w taką fazę końcową. Zwolle Heracles, Zwolle, że wygra. Heracles po tej rundzie zimowej dość przeciętnie grać, no jedynie błysk z tym Ajaxem, ale to raczej wina Ajaxu niż superforma Heraklesa. Um, gramy tutaj bez kompleksów na jedynkę. Um, też ten mecz może być overowy, ale to raczej tam chyba na live'ie poczekam, bo Zwolle u siebie to dość szalone te mecze przeprowadza. Myślę, że są w stanie wygrać z Heraklesem. Fajny kurs. E, gramy, dlaczego by nie? E, no dobra, nie ma co tutaj więcej przedłużać. Mam nadzieję, że te typy mm, dają Wam zarobić, przynajmniej dla tych, co grają single lub chociaż duble. Mm, dajcie znać, jakąś, nie wiem, łapkę w górę, komentarz, co o tym myślicie. No i my po prostu jedziemy e, dalej z tym całym tematem. Dzięki wszystkim. Trzymajcie się. A i no, kto chce, to macie w opisie nasze grupy darmowe, e, grupę dla chętnych, e, premium za niewielki tam koszt dostępu, gdzie można sobie poprzez Patronite wykupić, e, więc zapraszam i tych, co chcą po prostu na darmowej strefie i czacie sobie porozmawiać, jak i tych, co chcą pograć z nami o wiele bardziej mocniej i konkretniej. Wszystkiego dobrego, powodzenia i przede wszystkim zieloności. Cześć.